Druga księga się charakteryzuje, jest, jest w dużej mierze żywotem Mateusza z Albano, takiego dostojnika kościelnego, ale też mnicha. Jeden z najpiękniejszych tekstów też w tym właśnie całym dziele tego człowieka się tyczą. Na przykład jest powiedziane, że no był przełożonym trzystu mnichów, tam tak go Piotr opisuje, właśnie Mateusz z Albano był przełożonym trzystu mnichów, ale wybrał wszystko to, co wspólne. Wspólny refektarz, wspólne dormitorium i był jak kolumna na krużganku, której nikt nie może ruszyć. Że tam siedział ciągle na krużganku i braci, dla braci był dostępny cały dzień, a jak tylko miał chwilę czasu, to oddawał się czytaniu i modlitwie. Więc jakby tak troszkę może inna nomenklatura niż do której jesteśmy przyzwyczajeni, która opisuje cnoty życia mniszego, ale właśnie tak, tak właśnie Mateusz Albano jest pokazany jako taki mnich doskonały. Natomiast no, w jaki dzień umarł? W Boże Narodzenie. Żadny mnich umiera w Boże Narodzenie, tak jak to dawniej bywało, więc on właśnie też zmarł w Boże Narodzenie. I też siostry się nie zdziwią, że będzie bardzo dużo na temat Najświętszej Eucharystii. To są jakby tematy, które ewidentnie Piotra strasznie kręcą, bardzo go, bardzo go fascynują i tak bardzo na ten temat zbiera wszystkie możliwe informacje. I tak opisuje śmierć świętego, no, świętego Mateusza z Albano. W samą Wigilię Narodzenia Pana, odmówiwszy pobożnie, jak miał w zwyczaju, oficjum tak nocne jak dzienne, gdy już nadeszła pora nieszporów, prosi, żeby mu przyniesiono ciało pańskie. Kiedy je przyniesiono, rzekł: wysłuchajcie, odzywa się do braci, mojego wyznania wiary i bądźcie mojej wiary tu i na wieczne czasy świadkami. Wyznaję, mówi, że to święte ciało mojego Zbawiciela jest prawdziwie i istotowo tym samym, które przyjął od świętej Dziewicy, które dla zbawienia świata wisiało na krzyżu, które zostało złożone w grobie, które trzeciego dnia zmartwychwstało, które wstąpiło na niebiosa, które przyjdzie sądzić ogniem żywych i umarłych i świat. Wierzę, że przez nie samo jestem w nie włączony, żeby stać się z nim jedno i żeby mieć życie wieczne. To powiedziawszy, umocniony w obecności braci tymże zbawczym ciałem Chrystusa, stał się godny przyszłej wieczności dzięki temu ciału, które daje życie na wieki. Więc pierwszy segment dobrego umierania, bo tak ten rozdział też można jakby sobie taki rozumieć jako taką ars moriendi, taką sztukę umierania.
Ewidentnie widzimy inspirację ostatnimi chwilami świętego Benedykta, który też czując zbliżającą się śmierć każe sobie przynieść komunię świętą i umiera właśnie ją przyjąwszy, więc tak samo Mateusz z Albano czuje zbliżającą się śmierć i również prosi o, i również prosi o wiatyk. Ale pamiętamy jeszcze, że zaczęło się od oficjum, czyli oficjum, wyznanie wiary i komunia święta. Natomiast to, co jest inaczej, czy jakby się zmienia w stosunku do tego, o czym opowiada Grzegorz Wielki w swoich dialogach, to jest to wyznanie wiary, które Mateusz składa, zobaczywszy hostię. Ja to jeszcze raz przeczytam, bo to jest jakby warte takiej medytacji. Nawet przyznam się siostrom, że to jest tekst, który jestem jakoś głęboko w duchu przekonany, można odmawiać i medytować właśnie przed wystawionym Najświętszym Sakramentem. Jak możemy zobaczyć, tak jak Mateusz oczyma ciała y, świętą hostię. Wyznaję, że to święte ciało mojego Zbawiciela jest prawdziwie i istotowo tamtym, które przyjął od świętej Dziewicy, które dla zbawienia świata wisiało na krzyżu, które zostało złożone w grobie, które trzeciego dnia zmartwychwstało, które wstąpiło na niebiosa, które przyjdzie sądzić żywych i umarłych ogniem i świat. Wierzę, że przez nie samo jestem w nie włączony, żeby stać się z nim jedno i żeby mieć życie wieczne. Na pewno są tutaj elementy wyznania wiary, które znamy z katechizmu i składu apostolskiego, i credo nicejsko-konstantynopolitańskiego. Są te wszystkie artykuły wiary też, które rozważamy w tajemnicach czy różańcowych, czy, czy które znamy z Ewangelii, prawda? Natomiast to jest ciekawe, że on patrzy na hostię i mówi, to jest dokładnie to ciało. Nie? Czyli dokładnie to jest ten sam Chrystus, którego tu widzę w tej hostii, to jest właśnie ten, który się narodził, poniósł mękę i tak dalej. Że nie ma różnicy. I to, co tutaj mamy, to jest jakby echo herezji Berengariusza, która jakby rozbiła Kościół we wczesnym średniowieczu, Berengariusza z Tours, i Berengariusz jakby negował realną obecność ciała Chrystusowego. Zresztą to jest też, jakby to jest też jakby właśnie charakterystyczne, nie? Że Wschód w ogóle nie zna tego problemu. Nie? Oni nie, nie, nie mają chyba raczej z tego, co jak nie, nie, nie kojarzę, żeby tam był ktoś, kto wymyślił nagle, że, że w hostii nie ma realnego ciała Chrystusa. Nie? Natomiast jakby Zachód regularnie powraca jakby ta myśl o tym, że ta, że ta obecność nie jest prawdziwa. Tylko to jest symbol, albo, albo jak luteranie mówią, że to, że to jest tylko na chwilę, jak się, jak się rozwiązuje zgromadzenie, ten Pan Jezus znika. Nie wiem, dokąd idziemy, ale znika. W każdym bądź razie no, Ludzie mają różne dziwne pomysły i Berengariusz tak właśnie mówił, nie? I to jest ciekawe, że tak jak się śledzi, to mniej więcej w momencie, kiedy pojawiają się pierwsi, którzy negują realną obecność, to mniej więcej w tym samym czasie pojawiają się pierwsze cuda eucharystyczne. Nie? Czy na przykład cud Lanciano, nie? Z ósmego wieku. To jest mniej więcej się pokrywa właśnie z pierwszą dyskusją na temat realnej obecności. Jakby, że Pan Bóg pokazuje jednak tę realną obecność. I to, co tutaj Mateusz cytuje, w jaki sposób się modli, to jest właśnie wyznanie wiary synodu z Tours z drugiej połowy jedenastego wieku przeciwko herezji Berengariusza. Nie znam innego tekstu, który by sformułował wyznanie wiary takie eucharystyczne. Nie? Żeby jakby pokazać jedność Chrystusa, o którym czytamy w Ewangelii, z Chrystusem, którego czcimy w hostii. To jest ten sam Pan. Więc taki, no, taki rodzaj modlitwy i takiego rzeczywiście aktu, takiego aktu i wyznania wiary. Że ten, który, można też tak to czytać, jakby Mateusz mówił, to jest, patrzę na hostię i to jest ten, który był, który jest i który przychodzi. Nie? I właśnie przez niego jestem włączony też i, i mam udział w tych, i będę miał udział w tych wszystkich łaskach. Więc to jest jakby pierwszy element, nie? Tego przygotowania do śmierci, z tym takim właśnie niezwykłym wyznaniem wiary. I teraz jakby idziemy dalej. A kiedy nadeszła pora pierwszej wigilii świętej nocy i usłyszał, jak dzwony całego miasta biją na nocne laudes, natężając uwagę i głos w wybuchu uniesienia, głosem, jaki tylko zdołał z siebie wydobyć, wyrażając gestem, jak mógł radość, zawołał braci i rzekł wszystkim: Christus natus est nobis, gloria in excelsis Deo. Zaśpiewawszy w całości anielski hymn, jak się go śpiewa w czasie mszy, resztę zostawił do dokończenia stojącym wokół, ponieważ nie starczyło mu już sił. A jednak rwąc się duchem do tamtych świętych laudes Narodzenia Pańskiego, ilekroć w śpiewach, ilekroć w czytaniach posłyszał czytane czy śpiewane imię Najświętszej Dziewicy Matki Pana, tylekroć wznosząc wzrok ku górze, tylekroć wyciągając ręce ku niebu, pokazywał, gdzie krążył myślami, dokąd była porwana tamta święta dusza. I teraz to, jak się rozpoczyna w tym momencie, to Piotr tak opisuje te ostatnie chwile Mateusza, jakby Mateusz, leżąc na łóżku, zresztą za chwilę zobaczymy, że nie do końca na łóżku, sprawował mszę. Tylko że tą hostią, którą składa w ofierze, jest on sam. Nie? Mówimy o, o, o Chrystusie, że on sam stał się kapłanem, ołtarzem i barankiem ofiarnym. Nie? Że on jest sam tymi, ty, tymi trzema, czyli on sam siebie składa w ofierze, nie? Sam jest, sam jest hostią, którą się składa w Ojcu w ofierze za grzechy całego świata. Nie? I teraz Mateusz całe życie, tak jak to Piotr opisuje wcześniej, był tym mnichem, kapłanem Boga, jakby no składał tę Najświętszą ofiarę, przychodził do komunii, prawda, więc jakby szykował się do tego, żeby w tej ostatniej chwili swego życia zrobić ze swej śmierci mszę i żeby samego siebie złożyć Bogu w ofierze. I teraz właśnie on, przyjąwszy tę komunię świętą, czyli umocniwszy się wiatykiem, rusza w tę ostatnią drogę, no i ta msza się zaczyna właśnie od, od tego wyznania wiary, żalu za grzechy i śpiewa na łożu Gloria in excelsis Deo. Tak jak jest na początku mszy w tych pierwszych rytach. Więc jakby tam można powiedzieć, że, że ta msza się już rozpoczęła i on jakby Panu Bogu zamierza się oddać i za to, i za to mu nade wszystko dziękuję. I teraz proszę patrzeć na to, że jakby Chrystus jest obecny przy nim, nie? W postaci Komunii Świętej, pod postacią chleba. Jest też bardzo mocno zaakcentowana obecność Matki Pana. Nie czy tak jak ona darowała to dzieciątko, jak Gerard odprawiał, czy jak Hugon widział tą Matkę Bożą, która jak stolica mądrości właśnie trzymała dzieciątko, które klaskało w ręce, ciesząc się, że, że znowu nadchodzi Boże Narodzenie. Nie tak on teraz jest przekonany, że on się szykuje do tego ostatecznego przejścia i Matka Boga jest z nim i on jakby też to podkreśla swoimi wszystkimi myślami. I, i, i dalej się dzieje tak. W końcu po zakończeniu nocnych laudes, podczas gdy kapłan stojąc przy świętym ołtarzu śpiewał mszę, która nazywa się De Nocte, czyli po prostu no, nasza pasterka, z wysiłkiem się podniósł na ile mógł i z pomocą jakiegoś brata siadł na łóżku, ponieważ nie miał sił, aby stać. Czyli agonia. I teraz właśnie ta msza. Zwrócony w stronę krzyża pańskiego, który był na widoku, odezwał się, jak gdyby widział na nim Zbawiciela ukrzyżowanego tak jak niegdyś. O miłosierny Zbawicielu, właśnie nadszedł czas, aby, abyś spełnił to, co obiecałeś i dał zgodę, ponieważ nadchodzi dzień Twojego narodzenia, na odejście z życia śmiertelnego i przejście do Ciebie, który jest życiem wiecznym. To jest, proszę znowu popatrzeć, pokazanie jedności tych dwóch tajemnic, nie? Że on nie modli się do dzieciątka no, w żłóbku, nie? Nie ma takiej, chyba takiej, takiej, wtedy jeszcze chyba nie było takiego zwyczaju, żeby wykonywać tego typu podobizny, natomiast zwraca się do Jezusa ukrzyżowanego i jakby modli się do Niego właśnie tak jak do dziecięcia w żłobie. Dzisiaj nadchodzi dzień Twojego narodzenia dla tego świata, więc ja Cię proszę, żeby spełniła się Twoja obietnica, żebym ja umarł, czyli żebym narodził się dla nieba. Żeby uroczystość Twego narodzenia stała się uroczystością mojego narodzenia. Aby takie, takie przejście. Jak już wypowiedział to ostatnie słowo, a było ono w ogóle ostatnie, Właśnie ta modlitwa, pragnienie, położył się na łóżku. Po chwili bracia przynieś, przenieśli go stamtąd na posypaną popiołem włosienicę. Otóż wcześniej często prosił tychże braci, żeby przypadkiem nie pozwolili mu umrzeć inaczej niż na popiele i na włosienicy, jak to jest w zwyczaju chrześcijańskim. Obawiał się bowiem, aby powodowani jakimś współczuciem dla niego ze względu na jego chorobę nie zgodzili się na to lub tego zaniedbali. Tak w tym, jak i w innych sprawach starał się podążać za przykładem swojego Marcina, który, jak wszystkim wiadomo, umierając oświadczył uczniom, że chrześcijanin nie powinien umierać inaczej niż na popiele, gdzie także Mateusz, położony tam przez swoich braci i uczniów, czekał na ostatnią godzinę swego wezwania. I tutaj możemy teraz patrzeć, jak znowu ta, jakby ta ofiara się dokonuje, bo on, naśladując świętego Marcina, to jest oczywiście chodzi o świętego Marcina z Tours i to, jak to jego życie opisuje Sulpicjusz Sewer w swoich dialogach. Marcin rzeczywiście ponoć tak umierał na, na, w popiele i na włosienicy, czyli na oznakach pokuty. I to jest pewnego rodzaju taki, taki, takie skrzyżowanie, nie? Że Ewangelia Łukasza podkreśla, że owinęła go w pieluszki i położyła na sianie w żłobie, bo nie było na nich miejsca w gospodzie. I on teraz, rodząc się dla nieba, jest położony w popiele i na włosienicy, jakby pewna analogia, czy jakby rzeczywiście rodzi się, czyli staje się tak jak dziecko, jak dzieciątko Jezus, nie, które no właśnie jest pokazane, że z tego otchłani bóstwa przeszło do, na to poniżenie człowieczeństwa i on tak samo, tylko że teraz z tego popiołu i z tej włosienicy pójdzie w drugą stronę, do góry, do nieba. Nie? Czyli to narodzenie będzie miało jakby odwrotny kierunek, jakby pójdzie, pójdzie do góry, pójdzie do góry w drugą stronę. I teraz jakby dochodzi do samego tego, jakby samego centrum, mówi tak. Kiedy ta już nadeszła, wtedy właśnie, gdy ciemności nocy zmieniły się w światło dnia, i znowu mamy tę symbolikę światła, która dla Piotra tak jest droga, a wspólnota mnichów zgromadzonych w tym samym kościele śpiewała w czasie drugiej mszy, czyli to jest Missa in Aurora, Lux fulgebit hodie super nos, czyli światłość dzisiaj zajaśniała, czy zajaśnieje nad nami. Mateusz, prawdziwie mnich i biskup Boga, opuścił gęste ciemności Egiptu, to znaczy tego świata, i przez śmierć ciała dotarł do wiecznego światła i życia. Agonia, która trwała całą noc Bożego Narodzenia, nie zaczęła się od tego oficjum, a potem jakby wyznanie wiary w Chrystusa i wyznanie eucharystyczne, msza, która się toczy, Jego narodzenie na tym popiele i, i przejście i zajaśniała światłość prawdziwa. W taki sposób Piotr opisuje, czy próbuje odczytać te tajemnice też Bożego Narodzenia.
Potem zresztą też jest to też obecne i w myśli jednego z jego polemistów, nie, bo oni się ze świętym Bernardem z Clairvaux za bardzo, mówiąc delikatnie, nie lubili, można powiedzieć trochę ostrzej, ale że się nie lubili, ale może zostawmy, że się po prostu nie lubili. Ale Bernard właśnie mówi o tych narodzinach potrójnych Syna Bożego, które się dokonują, nie? Które się też do, nie? Dokonują się też w duszy ludzkiej, jeden z tych trzech rodzajów narodzin. Potem jest to też przejęte przez mistykę nadreńską Jana Taulera w jego pierwszym kazaniu, w kazaniu na Boże Narodzenie. I tutaj jakby Piotr ten sam wątek właśnie podejmuje, jakby człowiek się rodzi dla Boga, Bóg rodzi się w sercu człowieka, ale żaden z tych autorów właśnie, tylko tak jak Piotr podkreśla, że wszystka, ca, cały ten proces, który się dokonuje oczywiście dzięki Bożej łasce, jakby ma taki wymiar czy walor eucharystyczny. To jest jakby piękne, że u Mateusza ta, to jego umieranie, czy to rodzenie się do życia zaczyna się właśnie od wiatyku. I tu mamy pokazane, co rzeczywiście to słowo wiatyk, to słowo wiatyk oznacza. I proszę też popatrzeć, że jakby zaczyna się to, czy jakby ten taki, no ten właściwy proces zaczyna się od mszy o północy w pasterce, potem jest to przez całą noc i kiedy bracia śpiewają o tym świetle, które nam zajaśnieje, on przechodzi, nie? Czyli jakby jest rozpięty pomiędzy mszami, dwiema mszami Bożego Narodzenia, kiedy to jego umieranie się dzieje.